Cześć, dzień dobry kochani, witam Was pierwszego grudnia. Ja dzisiaj przygotowałam zestaw za sześćdziesiąt złotych. Jest to Mega Paradiso, świąteczny kalendarz Królowa, cały naród drapie zdrapki i gruby cash. Wkład na odcinek to sześćdziesiąt złotych, więc chyba wiecie co, zaczniemy sobie od tego świątecznego kalendarza. Ja oczywiście Was zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Ja mam tutaj świąteczny kalendarz z numerkiem piętnastym. Oczywiście szukamy gwiazdy, więc zobaczymy, czy uda nam się znaleźć tą gwiazdę. Renifer, kożuch, kominek, jest gwiazda. No to ładnie, no to pierwszy grudzień zaczynamy. Nie będzie na pusto, o tak. Stroik, rękawica, bęben, sanie, piernik, dzwonek, karta, skarpeta, ciuchcia, szyszki, lizak, skrzat. Dalej mamy sople, łyżwy, czapka, choinka, trąbka. I tutaj trzy ostatnie to jest bałwanek, świeca i anioł, czyli mamy jedną gwiazdkę pod numerem czwartym. Tutaj szukamy trzech identycznych kwot. Mamy pięćdziesiąt, trzydzieści i trzysta. I drugi rząd pięćdziesiąt, no, czyli co? Nie ma. Tutaj głowa Mikołaja. No i co? A jest konik. Dobra, pod czwóreczką mamy... O! Trzy dyszki. No to ładnie. No to już, że tak powiem, połowa wkładu zwrócona. Pięknie. Gwiazdka daje trzydzieści złotych. Kontrolne. Ojej. Kontrolne G. No i super. Jest ładna gwiazdeczka. Jest ładna gwiazdeczka. Fajnie. Zaczynamy wygraną. Teraz sobie weźmiemy cały naród drapie zdrapki. Może grudzień będzie przebłyskowy dla tej zdrapki. Numer czternaście. Oczywiście tutaj szukamy tego traktorka. Ja bym po prostu chciała w niej wygrać. A traktorek to już będzie taka wisienka na torcie. A mamy osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery oraz czterdzieści trzy.
No i tutaj teraz tak. A mamy co? czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy oraz dwadzieścia trzy. Kolejny rząd czterdzieści siedem, trzynaście, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem i czterdzieści sześć. Kolejny rząd dwadzieścia sześć, piętnaście, siedemnaście, czternaście oraz trzydzieści dziewięć i ostatni rząd trzydzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden, jedenaście oraz dwadzieścia cztery. No to niestety, no niestety nie ma. Dobra, R F, czyli dobra, pierwszy pustaczek zaliczony. Teraz sobie weźmiemy zdrapeczkę gruby cash, on jest z numerkiem dwunastym i oczywiście szukamy worka bądź portfela i oczywiście wygrywających liczb. A co my tutaj mamy? osiem, siedem, jeden, trzydzieści pięć oraz dziewiętnaście. No dobra. A mamy co? dwadzieścia jeden, dwa, czternaście, oho, siedem. Mamy wygraną. sześć. Nie wiem, co to jest za literka H, no ale trudno. Niestety niechcący się odkryło. Ale siedem mamy wygraną. Kolejny rząd dziewiętnaście. Dobra, jak już ten to już odkrywam, bo tak już mi się tu odkryło. Dobra. dziewiętnaście mamy wygraną. Kolejny jest dwadzieścia osiem. trzydzieści pięć jest kolejna dyszka. trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć nie ma. Kolejny rząd to jest jeden. No to pięknie, to kolejna dyszka wpada. czterdzieści nie mamy. Trójeczki nie mamy. trzydzieści cztery i dwadzieścia sześć. I ostatni rząd. Piąteczki nie ma. trzydzieści jeden nie ma. trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery i ostatnia kończy ósemka. No to ósemka co nam daje? Dyszkę. Czyli mamy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Patrzcie, kolejny raz trafiam w niej pięć dyszek. Czyli kon-, kontrolne na, e, kontrolne tutaj H oznacza pięćdziesiąt złotych. Czyli zdrapeczka się troszeczkę obudziła. Raz mi dała dwieście, później dała mi znowu pięćdziesiąt, teraz znowu mi daje pięćdziesiąt, więc fajnie. No to zobaczcie, to my już jesteśmy, że tak powiem, na plusie. No to może grudzień nie będzie takim złym <laughs> miesiącem, zobaczymy. Yy, Koralowa, ona jest numerkiem piątym. No i lecimy, zobaczymy, czy koralowa będzie miała tak samo taki fajny przebłysk. Shorty i rozgwiazda. Rozgwiazda. Shorty. Mm, mm, mm. Shorty i tutaj dwa razy shorty. Dobra. Kolejne dwa, maska oraz koło. <clears throat> Maska. Koło, koło. I tu jest jeszcze maska. I w ostatniej tutaj mamy maski, ale koła nie ma na dole. Kolejne dwa to jest kapelusz i trójząb. Trójząb. Kapelusz. Kapelusz. Dobra, więc jej nie widzę. Kolejne dwa to aparat i kostium. Aparat. Tutaj mamy aparat, kostium i w ostatniej tutaj na dole mamy kostium. Dobra. Dwa kolejne to wiadro, wiadro i Neptun. Neptun, wiadro, wiadro i to tyle. Kolejne dwa to wodolot i małpka. Wodolot, małpa i na dole nie wi-, a jednak jest małpa. Dobra. Małpka. Kolejne dwa to ananas oraz delfin. Ananas i delfin. Tutaj mamy delfina. I na dole ananas, ananas. No, ale więcej nie widzę. A tu jest była małpka.
Dobra. Kolejne dwa to rekin oraz kokos. Rekin i kokos. Tutaj mamy kokos. Tu były jeszcze shorty. Rekin. Kokos, rekin. Dobra. Dwa kolejne to jest kwiat i syrenka. Kwiat. Syrenka na samym dole. Dobra, no i co? No i dwa ostatnie, leżak i słońce. Słońce, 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 leżak, leżak. No ale tutaj chyba już nic, nic kompletnie nie dołożymy. Tutaj nie było, oczywiście fajnie by było wygrać dwadzieścia tysięcy, ale nie było ośmiornicy. Dobra, zaraz kontrole nam prawdę powiedzą. Tak, różne kontrolne, czyli idzie do y, cały naród drapie zdrapki, do pustaków. I ostatnia gwiazda odcinka to jest y, Mega Paradiso z numerkiem dwunastym. Tutaj się trochę naszukamy, ale mam nadzieję, że cierpliwie, cierpliwie wytrzymacie. Cytryna oraz łódź. Łódź mamy na górze. Kolejny to jest cytryna. Tutaj nie widzę. Tutaj też nie widzę. I na samym dole jest jeszcze cytrynka. Dobra, jakby co, będziemy szukać najwyżej. Kiwi oraz poncho. Dobra. Poncho. Tutaj mamy dwa razy poncho. Mm-mm. Kiwi. I na samym dole mamy poncho. I to wszystko. Dobra. Dwa kolejne rzeźba oraz księżyc. Rzeźba.
Księżyc. Na dole jest rzeźba. Dwa kolejne to osiołek i słońce. Osioł, słońce. Mm, mm, mm. Tu już nic nie widzę. Tutaj jest osioł. Mm, mm. I tutaj jest osiołek. No tutaj jeszcze się w ogóle nic nie pokazało po tej stronie. No zobaczymy. Kolejne dwa to wiadro i pomidor. Wiadro, wiadro. No, przebudziła się ta strona. Tutaj jest pomidor, pomidor, pomidor i na dole <clears throat> jest jeszcze wiadro. Dobra. Kolejne dwa to ośmiornica oraz ananas. Ananas. Tu było jeszcze kiwi. Ośmiornica i ananas. Ananas. Mhm. Tutaj na górze się schowała ta ośmiornica. No dobra. Dwa kolejne to koło i koral. Koło, koral, koło i na dole jest jeszcze koral. Dobra. Dwa kolejne to kaktus oraz muszla. Kaktus, muszla i kaktus. Kaktus.
Muszla, muszla. I na dole nie mamy nic z tego. Dobra, dwa przedostatnie to meduza oraz rozgwiazda. Rozgwiazda, meduza. Tak kuszą, kuszą, ale nic nie chcą, żeby się ułożyło. Tutaj jeszcze było wiadro. Ojoj, ojoj, oj. Meduza i rozgwiazda. No dobra, szukamy. Rozgwiazda. Tutaj jest jeszcze meduza. No. No i dwa ostatnie decydujące to jest flaming oraz ryba. O Jezu. Flaming oraz ryba. No nic tutaj nie. Patrzcie, flaming ratuje sytuację. Mamy dwie dyszki. Ostatnie dwa symbole. No, flaming koło kiwi było. Yy, dobra, flaming i rybka. Jezu, ale fajnie. Dobra, super. Rybka. I na dole nie ma już nic z tych symboli, więc z tego co kojarzę, to kontrolne powinny być C. Tak jest. Tak. Czyli mamy trzy razy C. Tutaj ułożyła się linia, dając nam zwrocik. Czyli co, kochani, ja powiedzmy, że jestem zadowolona. Jest pierwszy grudzień, zaczynamy nowy miesiąc. Yy, najważniejsze, że jestem na plusie, bo wkład był sześćdziesiąt złotych, a ja tak. W Mega Paradiso odzyskałam dwie dyszki. Tutaj dokłada gruby cash, dokłada pięćdziesiąt złotych, to już mamy siedemdziesiąt. I świąteczny kalendarz Magia Świąt zabłysnęła, podaje trzydzieści złotych, czyli ja na wkład sześćdziesięciu złotych odzyskałam stówkę, czyli jestem ile? czterdzieści złotych na plusie. Także kochani, jak Wam się podobało, to naprawdę zachęcam, zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania. Ym, I życzę Wam oczywiście miłego dnia i zapraszam jutro na kolejny odcinek. Pa!